Tym Lewandowicz jest on najbliżej tych pięciu czerwonych świateł, które teraz zabłysły nad jego głowami, nad jego głową, zgasły i więc ruszamy. Lewandowicz chyba z lepszym startem od Kacpra Trzmiela. Trzmiel będzie myślał o tym, aby obronić miejsce drugie, jednak wysyła atak do pierwszego zakrętu. Obok Tymona Lewandowicza cały czas koło w koło Lewandowicz z Trzmielem. Fantastyczna walka o miejsce pierwsze, jednak to bolid Scuderii Ferrari wysuwa się na miejscu numer 1 i Kacper Trzmiel musi w tej walce odpuścić.
No i Kacper Trzmiel był bardzo blisko, żeby zyskać tą pierwszą pozycję, ale Tymon Lewandowicz z lepszym wyjściem, lepiej skroił na trakcji na medach. No i utrzymał pierwszą pozycję. W dalszej części stawki mieliśmy jakąś żółtą flagę, ale na razie kierowcy jadą bardzo blisko. W tle mamy atak Ernesta Ścipka, Patryka Molo. Jest zawodnik Haasa przed Astonem Martinem. W tle Szymon Seget bardzo blisko też Molo, ale chyba nie będzie tutaj szans na atak do tego ciasnego zakrętu numer 16.
Pierwsze okrążenie za nami, a Szymon Seget wcale nie odpuszcza, atakuje, cały czas pokazuje się w lewym lusterku Patryka Molo. Żółta flaga, oj, chyba jeden z zawodników rozbił gdzieś swój bolid, to Tomek Łobodziec. No i mamy wyjazd samochodu bezpieczeństwa, który nieco ostudzi emocje.
No nie!
Green flag.
Nieładnie wydarzył się
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Masz skiadry skrzydło uszkodzone, 13%.
Fortunately, the marshals have managed to.
Także sorry.
On nie ma koła.
So far, no plans for a safety car.
A. Nie ma. A.
Przepraszam, że ci przerwię, Szymonie, ale...
Nie no kurde.
Więc nie jest w takiej złej sytuacji Tymon.
No nie mamy niestety informacji, no dziękujemy bardzo naszym twórcom gry, że postanowili po prostu wywiesić żółte flagi z sektor 1, sektor 2, sektor 3, a my mamy domyślać się na podstawie tego, czy żółtą kropkę widzimy na mapie, no to fantastyczna decyzja.
To już osoba, która się... O, i Bartosz Zamara zjeżdża. Czyżby to jest próba odbębnienia strategii?
Wydaje mi się, że raczej tutaj Bartek zdecydował się, nie wiem, zaserwował 5 sekund kary, a jeszcze przednie skrzydło, ale tak naprawdę prześledziliśmy całe okrążenie z Bartkiem Zamarą, więc na pewno nie uszkodził tego skrzydła teraz.
Nie. O, wymieniane przednie skrzydło.
Wydaje mi się, że ten wczesny zjazd do alei serwisowej był spowodowany uszkodzeniami, a błąd mechaników na poprzednim pit stopie i po prostu brak przygotowania przedniego skrzydła spowodował ten zjazd, no i koniec końców wycofanie się.
I będzie próba ataku do ostatniego zakrętu. Jest już system DRS-u zawodnika Mercedesa. Obejmuje wewnętrzną Kacper Trzmiela. Czy zdoła się obronić? No nie było tutaj szansy, jednak moc systemu DRS była zbyt duża. A Tymon Lewandowicz jest już w zasięgu DRS Ernesta Ścipka, raczej na odwrót powinienem powiedzieć.
Fantastyczne tempo Ernesta Ścipka, 0,6 straty zawodnika Haasa do lidera tego wyścigu. No nieprzerwanie lidera od pierwszego aż do 14 okrążenia. Może to właśnie Ernest będzie zawodnikiem, który jako pierwszy odbierze koronę tego zawodnika liderującego od Tymona w tym wyścigu. Na ten moment Lewandowicz prowadzi 14. okrążenie w czerwonym bolidzie Scuderii Ferrari i Ścibek jest chyba jego pierwszym zagrożeniem w tym Grand Prix, zważywszy na to, że Zamaro i Morawiak się wycofali, a Kacper Benedykt, który jechał na miejscu drugim, po prostu odstawał tempem średnim.
Tak na Szymonie to na pewno będzie zjazd, bo na 17 okrążeniu jest już ryzyko, że pęknie nam opona. No i widzimy obu zawodników w pit stopie. Zobaczymy, który zespół spisze się lepiej w alei serwisowej. Czy Ernest Ścibek zdoła tutaj wyprzedzić Tymona. Na razie zakończony już pit u Ferrari, no i wyjeżdża na razie przed Ernestem Ścipkiem, ale to Szymon Seget obejmuje prowadzenie w tym momencie i będziemy mieli na pewno walkę na wyjeździe z alei serwisowej. Wyjeżdżam Tymon przed Erykiem Szymańskim i będziemy tutaj mieli zamieszanie.
Oj, Ernest! No właśnie, a z ogromnymi problemami Ernest Ścibek, który ląduje za Kacprem Trzmielem i za Erykiem Szymańskim. Tymon Lewandowicz przed sobą ma tylko i wyłącznie jeden bolid. I drodzy Państwo, spójrzcie, jak ta mała strata Ernesta Ścipka do Tymona Lewandowicza znaczy ogromne na 17 okrążeniu, kiedy to po wizycie w alei serwisowej Lewandowicz prowadzi nad Ernestem Ścipkiem nie tylko dosyć pokaźną już różnicą sekundową, ale również i dwoma pozycjami. Ernest na pewno wściekły, będzie teraz tę pozycję próbował jak najszybciej zaliczyć, tak? Kacper Trzmiel jest na miejscu czwartym, więc prawdopodobnie w tym momencie widzimy, Ernest Ścibek wykorzystuje swoją baterię, wykorzystuje swoją energię, ale Kacper Trzmiel wcale nie zamierza odpuszczać, otwiera tylne skrzydło, ma do tego dostęp za Erykiem Szymańskim i nie będzie wyprzedzenia w zakręcie 21, chociaż było bardzo blisko do kontaktu, bardzo było blisko, aby Ernest nieco dotknął przednim skrzydłem Kacpra Trzmiela, ale teraz w dojeździe do zakrętu 27, gdzie Kacper Trzmiel nie ma już baterii w swoim bolidzie, Ernest bezproblemowo wyprzedzi zawodnika Alfa Tauri. Zbliża się nieubłaganie do prowadzącej dwójki i zaraz, lada moment, będziemy mieli naprawdę bardzo ciekawe ściganie. 27, zakręt numer 27, ostatni zakręt tego toru w Arabii Saudyjskiej. Od zewnętrznej Eryk Szymański radzi sobie z Tymonem Lewandowiczem. Nie wiem, czy to nie była decyzja strategiczna, Tymona, który teraz może otworzyć tylne skrzydło, miejsca dla siebie szuka gdzieś też Ernest Ścibek, ale to jednak Eryk Szymański wysuwa się na prowadzenie w tej walce, wypycha go Lewandowicz w dwójce, próbuje obrać priorytetową linię w trójkę, nasi zawodnicy pokonują teraz pierwszy sektor, Ernest Ścibek jest na miejscu premiowanym do walki z Erykiem Szymańskim, Lewandowicz się z tej walki wycofuje i Ścibek teraz będzie próbował wyrwać miejsce numer 1 od Eryka Szymańskiego. No i Lewandowicz chyba traci te pierwsze miejsce, traci też i miejsce drugie. Jego poziom baterii na ten moment nie pozwala mu dołączyć do tej batalii o zwycięstwo.
Eryk Szymański raczej będzie spokojnym zwycięzcą. Tymon Lewandowicz dojedzie na drugim miejscu. Nie widzę tutaj scenariusza, w którym coś miałoby się zmienić. No jedyny jakiś błąd któregoś z zawodników, a na tym ostatnim kółku myślę, że będą starali się zachować chłodną głowę, ale nie zachował chłodnej głowy nam jeden z zawodników, któż to jest? To jest Alan Richter, który popełnił błąd w zakręcie numer 2. No ale na jego szczęście Szymon Rajman jest bardzo daleko, no i zdołał utrzymać tą swoją dziewiątą premiowaną punktami pozycję.
Szymon Seget zaraz znajdzie się w 3 sekundach za Tymonem Lewandowiczem, ale do Ernesta Ścibka może jednak troszkę mu brakować. W tym momencie Ernest Ścibek znajduje się w drugim sektorze, przed nim sekwencja zakrętów 20, 21 oraz 22, więc niewiele jest miejsc, w których Ernest Ścibek może wypuścić to trzecie miejsce ze swoich rąk, które tak mocno trzyma i wielu jego fanów chciałoby, aby dowiózł do końca, chociaż drodzy Państwo, spójrzmy, tylko 0,2 dzielą Szymona Segeta od podium w tym wyścigu. Swoją drogą, Grand Prix Arabii Saudyjskiej wygrywa Eryk Szymański, to już jest pewne. Eryk Szymański powraca na fotel lidera pierwszego splitu Ligi Parc Fermé. Ernest Ścibek przekracza linię mety, również Lewandowicz to zrobił. Czy Szymon Seget wpadnie nam na podium? Tak też się dzieje. Drodzy Państwo, Seget o zaledwie 75 tysięcznych przez karę 3-sekundową dla Ścibka pojawi nam się na podium tego wyścigu i razem z Erykiem Szymańskim będą świętowali triumf Mercedesa i prawdopodobnie powrót Szymańskiego. Szymański powraca nam na miejsce pierwsze. Bartek Szaliński traci swoją koronę lidera zaledwie po jednym wyścigu. Wielka szkoda, że nie był w stanie dzisiaj dołączyć do nas w Arabii Saudyjskiej, ale prawda jest taka, że Eryk był dzisiaj najlepszy.
No i gratulacje dla Nioka, obejmują prowadzenie w klasyfikacji generalnej. No i zobaczymy, czy zdoła dowieść to prowadzenie do końca sezonu, czy ktoś będzie mu przeszkadzać. No trzeba przyznać, że może Tymon Lewandowicz nie wygrał tego wyścigu, ale również zaprezentował